Amen. Ewidentnie coś jest nie tak. Naprawdę coś jest nie w porządku w tej sytuacji. Proszę bardzo. Proszę, od tego chwalebnego dotknięcia stałem się nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. Mam wielkiego arcykapłana tuż przy tronie Boga, w osobie Jezusa Chrystusa, Jego jedynego zrodzonego Syna. I wszystko, co ty i ja otrzymujemy dziś od Boga, musi przyjść przez Jezusa. Przyjdź do Niego łagodnie i zaśpiewaj chórem Alleluja. Uwielbiam to. W ostatnim głębokim tchnieniu wielcy zostają całkowicie i na zawsze odkupieni. Kochaj Go głęboko i bezgranicznie. Alleluja indeed. Jan w Księdze Objawienia powiedział: i usłyszałem, usłyszałem głosy odkupionych wszystkich wieków, gdy Go czcili, wołając: Alleluja, tylko to. Sprawiedliwość. Nasza sprawiedliwość patrzy w górę i w dal, w przyszłość, w poszukiwaniu prawdy.
To On przebacza grzesznikom. To On daje ci pewność. Tylko On jeden może dać prawdziwy pokój umysłowi i duszy. Wielki i szanowany arcykapłan, prawdziwy syn wierzącego. Wtedy śpiewa moja dusza wszędzie, wtedy śpiewa moja dusza, moja dusza. On wciąż jest Bogiem całego życia. Bóg Abrahama jest wciąż naszym Bogiem. Bóg Mojżesza jest wciąż naszym Bogiem. Wtedy śpiewa moja dusza. Moja dusza wciąż dziś śpiewa tak jak zawsze. To właśnie w tym wieku w końcu naprawdę jesteśmy w stanie to zrobić. I obiecujemy, obiecujemy całym naszym życiem, że będziemy tak uważni, by oddać Ci całą chwałę, cały honor i całą sławę za wszystko, co Duch Święty uczyni w tym miejscu kultu dzisiaj. To jest coś, czym nie podzielisz się z żadnym człowiekiem. Nie podzielisz się chwałą, nie podzielisz się uwielbieniem. I wobec widzialnych i niewidzialnych obiecujemy oddać Ci chwałę za cudowną manifestację, nadprzyrodzoną manifestację naszego Boga. Modlę się, aby żadna osoba nie opuściła tego miejsca kultu, tego sobotniego popołudnia, taka sama jaka była, gdy tu weszła. To prosta modlitwa, ale proszę Cię, wysłuchaj jej ze względu na Jezusa. Amen. Dziękuję. Możecie?